Zajęcia terapeutyczne w dwa tysiące dwudziestym drugim roku rozpoczęły się trzeciego stycznia. szóstego stycznia podopieczni warsztatów terapii zajęciowej brali udział w Orszaku Trzech Króli, wykonując kolendy i pastorałki oraz uczestnicząc w przemarszu ulicami miasta. Na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku warsztaty zyskały nowe elementy doposażenia ułatwiające podopiecznym wykonywanie codziennych zadań w ramach terapii. Pracownie zostały wyposażone w takie elementy jak nowe komputery oraz monitory, orbitrek do ćwiczeń, przybory kuchenne i robot planetarny, ręczny odkurzacz i mikrofony bezprzewodowe. osiemnastego stycznia odbyła się wycieczka do kina Helios w Radomiu. Podopieczni warsztatów obejrzeli nową odsłonę znanej polskiej komedii Kogiel Mogiel cztery. Ponadto podopieczni celebrowali takie wydarzenia jak Dzień Babci i Dziadka, Dzień Sera, zajęcia tematyczne w pracowniach, wykonali kalendarze na rok dwa tysiące dwudziesty drugi oraz maski karnawałowe. W lutym podopieczni warsztatów terapii zajęciowej przyłączyli się do akcji wsparcia mieszkanki naszego miasta. Inicjatywa polegała na zrobieniu zdjęcia ze światełkiem oraz sercem, a także dokonaniu wpłaty na konto. Zajęcia w pracowniach w lutym odbywały się zgodnie z planem. Podopieczni obchodzili Dzień Pizzy, przy użyciu nowego robota planetarnego wykonali pyszne desery, celebrowali Dzień Świętego Walentego, uczestnicząc w zabawie tanecznej. W marcu podopieczni warsztatów, poruszeni inwazją zbrojną na Ukrainę, podjęli inicjatywę pomocy poszkodowanym. Przy wsparciu rodzin oraz pracowników warsztatów udało się zgromadzić między innymi środki higieny osobistej, chemię oraz środki czystości. W imieniu burmistrza miasta Pionki w naszej placówce zorganizowana była zbiórka pieniędzy na rzecz miasta partnerskiego Wysznewe na Ukrainie. Radosnym wydarzeniem w marcu był Dzień Kobiet. Panowie w tym dniu obdarowali swoje koleżanki słodkimi upominkami. dwudziestego pierwszego marca obchodziliśmy Światowy Dzień Osób z Zespołem Downa. W ramach terapii podopieczni wykonali przy użyciu różnych technik kolorowe skarpetki, symbol tego święta. Początek kwietnia to przygotowania do organizowanych przez warsztaty terapii zajęciowej Pionki tradycji wielkanocnych. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku przypadła szesnasta edycja. Zaproszenie przyjęło czternaście placówek z regionu radomskiego. Impreza co roku cieszy się dużym zainteresowaniem. Swoją twórczość zaprezentowali podopieczni D P S-ów, S D S-ów, szkół specjalnych oraz stowarzyszeń działających na rzecz osób z niepełnosprawnością.
W ramach współpracy z klubem sportowym Proch Pionki podopieczni warsztatów wykonali stroiki wielkanocne, które zostały przekazane przedstawicielom tej jednostki. Tradycyjnie w warsztatach odbyło się uroczyste śniadanie wielkanocne. Korzystając z ciepłych, wiosennych dni, podopieczni uczestniczyli w zajęciach na świeżym powietrzu, chodzili na spacery oraz korzystali z siłowni plenerowej. dwudziestego drugiego kwietnia obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Ziemi. Uczestnicy wykonali okolicznościowe plakaty, angażując się tym samym w promowanie postaw proekologicznych oraz zachęcając do dbania o ekosystem naszej planety. Korzystając ze sprzyjającej aury, uczestnicy w ramach zajęć w pracowni agroterapii powrócili do prac w ogrodzie. Przygotowali miejsce pod grządki warzywne, posadzili bratki oraz dokonali prac porządkowych w ogrodzie i wokół budynku. W odpowiedzi na zaproszenie Miejskiego Ośrodka Kultury w Pionkach uczestnicy W T Z wzięli udział w marszu Nordic Walking Studentów U T W dwa tysiące dwudziestego drugiego. Była to doskonała forma rekreacji oraz aktywności na świeżym powietrzu. dziewiętnastego maja z okazji Święta Rodziny uczestnicy wraz ze swoimi najbliższymi gościli w dworku San Marino. Przedstawili występ wokalny, koncert życzeń, upiekli kiełbaski oraz spędzili czas na łonie natury. dwudziestego piątego maja podopieczni wraz z opiekunami wzięli udział w pierwszym diecezjalnym Dniu Godności organizowanym przez Caritas Diecezji Radomskiej oraz Powiat Opoczyński. Tam uczestniczyli we mszy świętej oraz przemarszu. W ramach terapii podopieczni wykonali piękne kwiatowe dekoracje dla naszego wieloletniego sponsora firmy Pirlo Polska. W czerwcu uczestnicy W T Z brali udział w obchodach Dnia Dziecka zorganizowanych przez Caritas Diecezji Radomskiej. Obejrzeli między innymi pokaz tańca oraz skosztowali słodkich smakołyków. Co roku warsztaty terapii zajęciowej w Pionkach organizują imprezę sportową pod hasłem Każdy jest zwycięzcą swoich słabości. W zmaganiach sportowych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wzięło udział stu siedemdziesięciu uczestników z dwunastu placówek powiatu radomskiego. Konkurencje rozgrywane na Ogródku Jordanowskim miały na celu nie tylko rozbudzenie zainteresowania sportem i podnoszenie sprawności fizycznej, ale także były okazją do spotkań z uczestnikami zaprzyjaźnionych placówek.
dziesiątego czerwca podopieczni W T Z uczestniczyli w czternastych Radomskich Dniach Godności oraz czwartym Mazowieckim Festiwalu Twórczości Osób Niepełnosprawnych. Zaprezentowali tam układ taneczny zatytułowany Z wiatrem. dwudziestego drugiego czerwca zaprezentowaliśmy swoje występy podczas dwunastego Festiwalu Piosenki Turystycznej dla Osób Niepełnosprawnych Piosenka lat siedemdziesiątych Marcule dwa tysiące dwadzieścia dwa. W kategorii zespół zajęliśmy drugie miejsce, natomiast w kategorii duet trzecie. czwartego lipca w W T Z Pionki rozpoczęła się przerwa wakacyjna. Do zajęć warsztatowych powróciliśmy osiemnastego lipca. W sierpniu w pracowni informatyczno-technicznej podopieczni wykonali plakaty związane z obchodami siedemdziesiątej ósmej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. W ramach zajęć w terenie podopieczni odwiedzili czytelnię plenerową Miejskiej Biblioteki Publicznej przy Parku Błonia w Pionkach. Zapoznali się z działalnością czytelni, ofertą aktywnego spędzania czasu oraz uczestniczyli w zajęciach dotyczących emocji. ósmego sierpnia w związku z obchodami Wielkiego Dnia Pszczół zajęcia poświęcone były tematyce tych niezwykle pożytecznych owadów oraz roli, jaką odgrywają w życiu człowieka. W pracowni agroterapii uczestnicy dokonali prac porządkowych wokół budynku oraz poświęcili czas na pielęgnację grządek warzywnych i roślin kwitnących. W związku z festynem charytatywnym organizowanym w ośrodku Staw Górny w Pionkach, uczestnicy oraz pracownicy warsztatów zaangażowali się we współorganizację loterii fantowej. Wykonali ręcznie robione aniołki, które stanowiły cegiełkę podczas festynu. We wrześniu mieliśmy okazję brać udział w piętnastych regatach kajakowych osób niepełnosprawnych organizowanych przez Środowiskowy Dom Samopomocy w Pionkach. Odbyliśmy również wycieczkę do klubu sportowego Proch Pionki, gdzie uczestnicy zwiedzili infrastrukturę, byli na murawie stadionu piłkarskiego, zapoznali się z historią klubu oraz siłowni działającej na terenie obiektu. W drugiej połowie miesiąca podopieczni zaczęli przygotowania do występu artystycznego, który zaprezentowali podczas szóstego spotkania z poezją Jaki jesteś ty, taki jest i świat, organizowanego przez Środowiskowy Dom Samopomocy w Jedlance Starej. Tradycyjnie w sezonie jesiennym uczestnicy warsztatów brali udział w spacerach do lasu, grzybobraniu oraz świętowali obchodzony pod koniec miesiąca Dzień Chłopaka.
W październiku grupa podopiecznych W T Z odwiedziła siłownię na terenie klubu sportowego Proch Pionki. Pod okiem trenera zapoznali się z zasadami bezpieczeństwa oraz wytycznymi związanymi z korzystaniem z urządzeń. Cykliczne wyjścia na siłownię w dwa tysiące dwudziestym drugim roku odbywały się w każdą środę. Październik to także obchody Światowego Dnia Uśmiechu. W pracowni samoobsługi korzystaliśmy z warzyw z naszego warsztatowego ogródka, wykonując pyszne sałatki. dwudziestego drugiego października podopieczni wzięli udział w siódmym konkursie tanecznym osób niepełnosprawnych Gorączka Sobotniej Nocy, organizowanym przez W T Z w Jedlance Starej. Nasz uczestnik zdobył pierwszą nagrodę w kategorii występ solowy. Przygotowując się do Dnia Wszystkich Świętych, podopieczni wraz z opiekunami odwiedzili groby swoich bliskich na miejscowym cmentarzu. Zapalili znicze jako symbol pamięci. Początek listopada to czas, gdy przygotowujemy się do obchodów związanych z Narodowym Świętem Niepodległości. Podopieczni tradycyjnie wykonali prace graficzne w formie plakatów oraz mapy z wykorzystaniem różnych technik. osiemnastego listopada odbyła się wycieczka do kina na seans pod tytułem Listy do M pięć, który wprowadził podopiecznych w świąteczny nastrój. dwudziestego drugiego listopada podopieczni świętowali Dzień Życzliwości. Wybrali się na Plac Konstytucji, gdzie obejrzeli inscenizację przygotowaną przez Środowiskowy Dom Samopomocy w Pionkach. Uczestnicy naszych warsztatów przygotowali słodkie upominki z dołączoną do nich pozytywną sentencją. Rozdali je zgromadzonym na placu mieszkańcom naszego miasta. trzydziestego listopada uczestnicy placówek W T Z oraz S D S z Pionek wybrali się do Teatru Powszechnego w Radomiu. Obejrzeli przedstawienie pod tytułem Roszpunka. W związku z obchodami Międzynarodowego Dnia Osób Niepełnosprawnych podopieczni W T Z Pionki skorzystali z zaproszenia Mazowieckiego Centrum Polityki Społecznej i odwiedzili siedzibę zespołu Mazowsze w Otrębusach. Obejrzeli tam widowisko muzyczne oraz skorzystali z poczęstunku przygotowanego przez organizatorów. Grudzień to w warsztatach czas intensywnych przygotowań do nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. W pracowniach powstały prace o tematyce świątecznej, stroiki, kartki, krasnale oraz inne ozdoby. Podopieczni wykonali także stroiki dla firmy Pirlo Polska, naszego sponsora, oraz klubu Proch, z którym współpracujemy. szóstego grudnia warsztaty odwiedził święty Mikołaj. Podopieczni zostali obdarowani upominkami.
szesnastego grudnia na terenie miasta odbyła się Wigilia Miejska połączona z jarmarkiem bożonarodzeniowym. Podopieczni W T Z zaprezentowali swoje piękne wyroby, krasnale, stroiki, aniołki oraz kartki. Zaśpiewali także piękne pastorałki oraz wysłuchali koncertu Kapeli Góralskiej z Zakopanego. osiemnastego grudnia uczestnicy wzięli udział w dwudziestym piątym przeglądzie twórczości artystycznej mieszkańców D P S oraz niepełnosprawnych dzieci i młodzieży. Zaprezentowali inscenizację bożonarodzeniową pod tytułem Do Betlejem. Laureatkami konkursu plastycznego zostały dwie uczestniczki naszej placówki. Natomiast w konkursie organizowanym przez Miejską Bibliotekę Publiczną w Pionkach, odbywającym się z okazji siedemdziesięciopięciolecia istnienia placówki, uczestnik W T Z Pionki zdobył wyróżnienie za projekt kartki okolicznościowej. dwudziestego pierwszego grudnia w siedzibie warsztatów odbyło się spotkanie opłatkowe. Uczestniczyli w nim podopieczni, opiekunowie oraz pracownicy placówki. To już tradycja, gdy spotykamy się przy świątecznym stole i składamy sobie życzenia bożonarodzeniowe. W ciągu roku zajęcia terapeutyczne w poszczególnych pracowniach realizowane były zgodnie z założeniami zawartymi w indywidualnych planach terapii opracowanych na dwa tysiące dwudziesty drugi rok dla poszczególnych uczestników oraz w oparciu o roczne plany pracy dla każdej z pracowni.